Dzień dobry wszystkim, z tej strony Lourdes, witam Was bardzo serdecznie w naszym kolejnym odcinku z serii Zagrajmy w Biomutant. Porozmawiajmy tutaj.
Maotoliawa yunuluaftula.
Chcę ci podziękować za pomoc w walce ze śmieciarzami. Jego głos brzmi znajomo. Nie możesz tylko skojarzyć dlaczego.
Mau mauya mauketo tul atu iamalau.
Przedstawia się jako przedawniony. Wie, że jest już mocno przeterminowany, ale się nie poddaje.
Tulua lu tuluka.
Nie jest zdziwiony tym, że go nie poznajesz. Był wtedy z ciebie mały dzieciak. Tej nocy, kiedy wszystko się zmieniło.
Setuata babkila luma tuaha.
Krążyły plotki o jednookim Roninie, którego widziano za wielkim murem. Przedawniony cieszy się, że okazały się prawdą.
Tulua lu tuluka.
Legenda o dorastającym jako wyrzutek jednookim dziecku jest stara i przygnębiająca.
Ewe bobuye atu awa ya ia.
Dziecko mogło być kimkolwiek, ale zło, któremu uciekło, zostawiło swój ślad, bliznę przypominającą o wydarzeniach z przeszłości.
Ku bubuye buy.
Kiedy Lupa Lupin pozostawił cię przy życiu podczas ataku na starą wioskę, musiał mieć w tym jakiś cel. Pytanie tylko, jaki?
Bilia antuf Wipa.
Nie ma wątpliwości, że to ty jesteś tym dzieckiem i że to, co Lupa Lupin zrobił twojej wiosce, twojej mumie i taćkowi, było początkiem końca.
Ba luyualu. Iboda kilmok.
Mówi, że przywrócenie przeszłości do teraźniejszości i znalezienie drogi powrotnej zajęło ci mnóstwo czasu, ale i tak jest ci wdzięczny.
Nuekek ushbar no barke.
To właśnie po ataku doszło do rozłamu. Uczniowie twojej mumy podzielili się i utworzyli plemiona, kiedy krainę dotknęła plaga.
Udenu kun yufubo. Iboda kilmok.
Kiedy stara wioska została zniszczona, a po tobie nie został ślad, napięcia między rodzinami z czasem narastały, aż w końcu uczniowie zwrócili się przeciwko sobie.
Luatulu maua. Ya yu maua.
Gdyby nie drzewo życia, nikt by nie przeżył. Przedawniony ma nadzieję, że pamiętasz chociaż drzewo.
Domyślnie dialogi ustawione są tak, by kolejne zdania następowały po sobie automatycznie. Jeśli chcesz ręcznie przechodzić do kolejnego dialogu, możesz to zmienić w ustawieniach. Czy jesteśmy teraz małym stworzonkiem? Porozmawiaj z nieprzedawnionym. Czy to on za młodu?
Pyta, czy wycieczka z wioski aż tutaj bardzo cię zmęczyła. Zastanawia się, czy twoja muma wie, że tu jesteś. Dobry z ciebie dzieciak, więc pewnie tak. Nawet młodzikom zdarza się zapominać. Rozumiem, po co była ci podróż aż tutaj. Chcesz zobaczyć ziemniaczan. Ziemniaczanie, zwani również Nono, to zagadkowy lud, w jakiś sposób powiązany z tym małym drzewkiem. Zapewniają mu źródło życiowej energii. Możesz mieć rację. Są pełni energii, zupełnie jak ziemniaki. Stanowią doskonałe źródło ki. Nono wolą chować się w błyskotrawie. Mówi, że najlepiej zrobisz, jeśli trochę nią poszturchasz, żeby zobaczyć, czy któryś z nich nie wyskoczy z ukrycia.
Poszturchaj błyskotrawę. A w którą stronę tutaj mamy iść? Czy tu jest jakieś przejście? A, dobra, tędy możemy się tutaj dostać. Wow! Konkretna jaskinia. Faktycznie jest tutaj taka świecąca trawka.
Udało ci się znaleźć jednego z nich. Masz powody do dumy. Nie każdemu się pokazują. Energia Ki Nono to właśnie to, czego Penzaj potrzebuje, by dopełnić cykl rozwoju i stać się drzewem życia. To drzewko rosnące w miejscu spotkania w końcu stanie się drzewem życia i zacznie oddawać energię naturze. Będzie sercem krainy. Musisz wspierać drzewo życia przez długi czas. Będzie potrzebowało potężnego zastrzyku ki uwolnionej przez Nono w momencie zjednoczenia się z drzewem, by wyrosło wysokie. Potrzebujesz sieci, żeby złapać Nono. Przedawniony chce ci użyczyć swojej. Prosi tylko o delikatność. Nono to wrażliwe stworzenia. Są ucieleśnieniem pierwotnej energii ki.
Okej, mamy go złapać. Chyba się udało.
Masz naturalny talent do posługiwania się siecią. Jest pod wrażeniem. Jest wdzięczny za wszelką pomoc. Wiele Nono czeka na doprowadzenie do korzeni drzewa Penzai. Chowają się w błyskotrawie, która rośnie głównie w głębi wilgotnych jaskiń. Potrzebne minerały czerpią prosto ze skał. Ma nadzieję, że pewnego dnia drzewo urośnie wystarczająco wysoko, by zasilić cały świat. Dzisiaj jednak twoim celem jest połączenie tego delikwenta z drzewem.
Okej, mamy połączyć Nono z drzewem. Tak więc chodźmy tam, gdzie prowadzi nas wskaźnik.
Ojejku! Możemy biegać na czterech łapkach. Przesłodko. Okej, tutaj zatem jest drzewko, tak?
Teraz, kiedy już było ci dane zobaczyć relację Nono z drzewem, nie masz powodu, by dłużej wątpić. Od dzisiaj jego życiowym celem będzie doglądanie pędzaj, by wyrosło na drzewo życia. Nie tylko ze względu na dobro wioski, ale nas wszystkich. Pewnego dnia spokój panujący w tej krainie przeminie. Nawet twoja muma nie zdoła nas ochronić. Widzisz już efekty lekkomyślności działań tych, którzy żyli przed nami. Jeżeli nic się nie zmieni, będziemy zgubieni. Świat nie przetrwa efektów ubocznych industrializacji dawno świata. Radzi ci pośpieszyć z powrotem do wioski, zanim twoja muma zacznie cię szukać. Dobrze ci dzisiaj poszło. Nie, ma dużo na głowie. Zeszłej nocy razem ze swoimi uczniami zaatakowała obóz Lupina, więc potrzebuje odpoczynku. Ciekawe, czy zostawili przy życiu rodzinę drapieżcy.
Ka nuka nuburak.
Na chwilę cię stracił, ale żadne wspomnienie nie jest osamotnione. To część szlaku, którym możesz podążyć.
Luatulu maua fabube muk kofar.
Pamięta każdy dzień, który poświęcił na pielęgnowanie drzewa życia. Teraz obawia się, że był to daremny trud.
Beboko kontabe.
Drzewo zaczęło umierać wraz z początkiem kresu dni, a niedługo potem przybyli światożercy.
Empaso dombubu du koye.
Ewolucja genetyczna, która nastąpiła po apokalipsie wywołanej przez korporację Toxanol, przyspieszyła mutację DNA światożerców.
Jego przyjaciel Gizmo pracuje nad Mektonem i potrzebuje pomocy w pokonaniu puchcia Wielgucha na krańcu zachodniego korzenia. Zium wciąż naprawia swojego ośmionoga, by dostać się do puchcia Mętniaka, który ukrywa się głęboko pod powierzchnią na krańcu północno-zachodniego korzenia. Noko ujarzmiła miuta i szykuje się, by zaatakować puchcia Kopytka na krańcu wschodniego korzenia. Glutomir wreszcie kończy pracę nad ślizgosiupnią, maszyną zdolną pokonywać fale i pozwalającą dotrzeć do puchcia Chruma na krańcu południowo-wschodniego korzenia.
Tolomawanya bebuko kontabe kuchai hifar befarbe.
Przedawniony mówi, że jego przyjaciele przygotowują się do walki ze światożercami. Przy końcu każdego z korzeni jest jeden z nich.
Tolomawanya.
Droga przed tobą nie będzie prosta, ale liczy na twoje wsparcie. Jego przyjaciele nie są wystarczająco silni, by zakończyć to samodzielnie.
Kantita duela bofo e baso do bubu bukoye.
Podkreśla, że wszyscy zginiecie, jeśli drzewo nie zostanie ocalone.
Kantita duela bofo koyetu koweboy.
Jego przyjaciele przygotowali coś specjalnego z myślą o każdym światożercy. Mekton, ośmionóg, miód i ślizgosiupnia są już prawie gotowe do drogi.
Le ya yato.
Tak czy inaczej spotkacie się ponownie, gdy odegrasz swoją rolę w wojnie plemion i rozwiążesz problem światożerców.
To wowo.
Okej, dostaliśmy nowe narzędzie, pręt sieć. Oczywiście weźmy. Teraz mamy wyważyć drzwi.
Zaczynasz sobie radzić. Najszybsza droga na zewnątrz prowadzi przez dach, którym weszli. Lina powinna wytrzymać wspinaczkę.
Zatem chodźmy.
A swoją drogą mamy jeszcze przecież awans. Poprawa atrybutów. Kiedy awansujesz, możesz podnieść wartość atrybutu o 10 punktów. Wybierz z listy atrybut, który chcesz poprawić. No to mamy do wyboru żywotność, siła, inteligencja, zręczność, charyzma albo szczęście. No to teraz tak, jeśli żywotność, to poprawimy sobie zdrowie i pancerz. Jeśli siła, to obrażenia w walce wręcz. Inteligencja to moc, energia ki oraz regeneracja energii. Zręczność to szybkość poruszania się. Powiem wam, że ta zręczność to nam by się przydała, bo nie chcę nic mówić, ale trochę zamulamy, jak walczymy tym potężnym mieczem. Charyzma to barter, a szczęście to szansa na łupy. Okej, no to w cóż bym chciała w pierwszej kolejności przyinwestować? No zawsze jednak jestem też zwolenniczką tutaj tej żywotności. Zastanawiam się między żywotnością, siłą a zręcznością. Weźmy sobie może w pierwszej kolejności siłę.
Rozwaliło cię wszerz!
Punkty ulepszenia. Z każdym awansem otrzymasz punkty ulepszenia, które można wydać na nowe ataki specjalne lub atuty. Czas odblokować pierwszy atak specjalny. Wung Fu. Istnieją dwa fundamenty Wung Fu. Pierwszym są twoje umiejętności sztuk walki, z którymi rozpoczynasz, drugim zaś techniki walki bronią, które odblokowujesz za otrzymane za awansowanie punkty ulepszeń. Broń dystansowa lub do walki wręcz. Wybierz walkę na bliskim dystansie lub walkę bronią dystansową, by odblokować pierwszy atak specjalny. Teraz się zastanawiam, czy chcemy raczej tutaj dysponować walką na bliskim dystansie, czy bronią dystansową. Dobra, weźmy sobie broń dystansową. No i tutaj możemy sobie wybrać broń palną. Nie mam innych możliwości.
A, tutaj mamy lot pióra, czyli to już mam. Odwrócony feniks. Pełznący wąż. Ja mogę sobie ewentualnie tutaj wziąć taniec żurawia. Ale z drugiej strony niby broń palna, nie? A tutaj w sumie możemy się... Zobaczmy na bliskim dystansie. A, można albo dwuręczne cięcie, albo bez broni. Zobaczmy, co tutaj jest do odblokowania. Nieopisana dłoń. Tylko czy my chcemy łapkami walczyć? A dwuręczne cięcie? A, bo my w sumie mamy broń dwuręczną, faktycznie. Niecny wilk. Tutaj z jednej strony mamy taką sekwencję, że z tego co patrzę na tą animację po prawej stronie, że z jednej strony strzelamy, a potem jeszcze ciśniemy z broni. Myślę, że odblokujmy sobie niecny wilk. Ok, zatem tutaj widzę, że przypisana umiejętność. Przejdź do zakładki mutacje, by odblokować moce psioniczne i biogeny i ulepszyć odporności. Kiedy zdobędziesz więcej punktów ulepszenia, pamiętaj o wydawaniu ich na atuty i ataki specjalne dostępne w menu Kung Fu oraz atutów. Ok, no mam te 3 punkty, 3 biopunkty dokładnie. Zobaczmy na mutacje. Biogeny. A, możemy sobie odblokować. Tutaj mamy 3 punkty, więc albo za 2, albo za 3 mogę sobie kupić. Pierwszy to ćmiakopluj. Nieźle. Albo plugawa żółć.
Jak myślicie, co wziąć? Tutaj plujemy taką wystrzeloną toksyczną breją, a tutaj możemy zainfekować każdego trafionego humanoidalnego przeciwnika. I wtedy zainfekowani wrogowie będą atakować swoich sojuszników zamiast ciebie. Może weźmy sobie tą plugawą żółć. Ok, teraz możemy sobie ją przypisać do jednego z guzików. Dobra, bierzemy pod X-em. Aby użyć umiejętność, wciśnij przypisany do niej przycisk, jednocześnie trzymając L2. Dobra. <laughs> Nieźle.
Wiedz, że drzewo życia umiera. Jego dni są policzone. Bez pomocy nie przetrwa zmian środowiskowych ani ataku światożerców.
No dobrze, wychodzi na to, że udało nam się ukończyć samouczek. Tym samym również będzie to koniec naszego odcinka. Oczywiście jak najbardziej zachęcam Was do zostawienia łapeczki w górę oraz komentarza pod filmem. Nie zapomnijcie również o subskrypcji kanału, żeby być na bieżąco ze wszystkimi odcinkami i tym samym do zobaczenia już niedługo. Cześć!